Byłam w restauracji, świętując moje urodziny z rodziną, gdy dyskretnie kelner wręczył mi karteczkę „Nie pij tego”. Przestraszyłam się, więc zamieniłam swój kieliszek z kieliszkiem mojego zięcia. Dziesięć minut później.
Zawsze uważałam, że moje życie jest doskonałe. Nazywam się Małgorzata Kowalska, mam pięćdziesiąt sześć lat i większą część swojego życia spędziłam, walcząc o to, by zbudować wszystko, co posiadam. Zaczynałam od zera po śmierci męża w wypadku samochodowym, który zostawił mnie samą z dwiema małymi córkami. Pracowałam na trzech etatach, sprzedawałam słodycze na mroźnych ulicach Warszawy, prałam ubrania dla sąsiadów i odkładałam każdy grosz. Z czasem udało mi się otworzyć mały sklepik z konfekcją w dzielnicy Śródmieścia, a po latach przekształciłam ten skromny interes w renomowaną sieć znaną w całej Polsce. Dziś jestem właścicielką pokaźnego majątku, ale wbrew temu, co wielu sądzi, nic nie przyszło mi łatwo. Wszystko, co zdobyłam, narodziło się z bezsennych nocy, poranionych dłoni i łez ukrywanych w ciszy. Jednak nigdy nie przypuszczałam, że prawdziwy wróg mieszka pod moim własnym dachem.
Tego dnia byliśmy w eleganckiej restauracji w centrum Warszawy. To były moje urodziny. Stół był perfekcyjny. Białe kwiaty, lśniące kieliszki i zapach czerwonego wina unoszący się w powietrzu. Moje dwie córki, Laura i Weronika, wyglądały promiennie w towarzystwie swoich mężów. Czułam wzruszenie, bo rzadko udawało nam się zebrać całą rodzinę. Kelner przyniósł drogie wino, które wybrał mój starszy zięć, Łukasz, mówiąc, że to najlepszy wybór na wyjątkowy wieczór. Uśmiechnęłam się niewinnie, nie mając pojęcia, co zaraz się wydarzy. Tuż przed toastem podszedł inny kelner, twarz której nigdy wcześniej nie widziałam, i dyskretnie położył małą kartkę obok mojego talerza.
Otworzyłam ją z ciekawością, ale gdy przeczytałam słowa, serce mi zamarło. Nie pij tego. Zrobiło mi się zimno. Rozejrzałam się wokół, próbując zrozumieć, ale mężczyzny już nie było. Ręce mi drżały, lecz starałam się zachować spokój. Uniosłam kieliszek, jak gdyby nigdy nic, i w odruchu zamieniłam go z kieliszkiem Łukasza. Dziesięć minut później, gdy wszyscy się śmiali i rozmawiali, on nagle zaczął się pocić. Zachwiał się i upadł na stół. W restauracji zapanował chaos. Krzyki, panika, tłuczone szkło. Łukasz został natychmiast przewieziony do szpitala wojewódzkiego, a ja stałam w miejscu w szoku, niezdolna do ruchu.
Wtedy zauważyłam coś niepokojącego. Spojrzenie Laury. Ona nie płakała, drżała i nie był to strach, lecz przerażenie, że prawda wyjdzie na jaw.
Tamta noc była długa. Kartka, zachowanie Laury, wszystko zaczęło się układać w przerażającą całość. Następnego dnia zadzwoniłam do restauracji i poprosiłam o rozmowę z kierownikiem. Zapytałam, kim był kelner, który przekazał mi notatkę. Odpowiedział spokojnie. Proszę pani, nie mamy pracownika o takim opisie. W tym momencie strach zamienił się w pewność. Ktoś próbował mnie zabić.
Cel był jasny. Ofiarą miałam być ja. Zaczęłam więc układać wszystko w logiczną całość. Od miesięcy Laura i Weronika naciskały, bym przepisała majątek na nie. Mówiły, że powinnam odpocząć i cieszyć się życiem, zostawiając resztę w ich rękach.
Zawsze myślałam, że to żart, dopóki nie usłyszałam Laury, rozmawiającej z prawnikiem w moim biurze o przeniesieniu majątku i testamencie awaryjnym. Plan był gotowy. I tylko dlatego, że ktoś, może anioł, może winny, mnie ostrzegł, wciąż żyłam.
Z rozdartym sercem postanowiłam działać po cichu. Zmieniłam dokumenty, skontaktowałam się z zaufanym prawnikiem i przepisałam cały majątek na fundację mojego imienia, wyznaczając beneficjentów niezwiązanych z rodziną. Zostawiłam na wspólnych kontach tylko tyle, by nie wzbudzić podejrzeń. Od tej pory obserwowałam wszystko jak widz przed makabrycznym spektaklem. Córki zaczęły mnie traktować z przesadną czułością, ciągle pytając, czy sprawy spadkowe są już załatwione. Uśmiechałam się, udając niewiedzę. Aż pewnego dnia zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał. Zaprosiłam całą rodzinę na kolację. Do tej samej restauracji.
Tamtego wieczoru założyłam elegancką czerwoną suknię, symbol odwagi, i z uśmiechem weszłam do sali. Zamówiłam to samo wino, te same kieliszki i sama rozlałam napój wszystkim. Laura patrzyła z niepokojem. Czuła, że coś jest nie tak. W połowie kolacji wstałam i powiedziałam: Dziś wznoszę toast. Ale nie za życie, tylko za prawdę.
Zapanowała cisza. Wyjęłam z torebki kopię raportu policyjnego i położyłam ją na stole. To było wino z moich urodzin, powiedziałam stanowczo. Kieliszek, który miał być mój, został zamieniony. Łukasz prawie zginął. A wy myślałyście, że się nie dowiem? Milczenie było przerażające. Laura zbladła, Weronika zaczęła płakać, a ja z głosem pełnym bólu zakończyłam. Wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Nie straciłam wiary w życie, straciłam wiarę w moje własne córki. Laura próbowała się tłumaczyć, że to nieporozumienie, ale rozpacz w jej oczach zdradziła całą prawdę.
Przestałam być matką, którą kochałyście, w chwili, gdy pieniądze zaczęły mieć dla was większą wartość niż krew. Moje słowa odbiły się echem w cichej restauracji niczym wyrok. Stałam spokojnie, spojrzałam przez chwilę na te, które kiedyś nazywałam córkami i bez słowa opuściłam lokal. Dźwięk moich kroków na zimnej, marmurowej posadzce warszawskiej restauracji brzmiał jak zakończenie pewnego rozdziału życia.
W następnych dniach całkowicie zerwałam kontakt z Laurą i Weroniką. Ani jednego telefonu, ani jednej wiadomości. Dom, który kiedyś tętnił głosami i wspomnieniami, pogrążył się w głębokiej ciszy. Ale po raz pierwszy od wielu lat ta cisza nie była samotnością. Była spokojem. Spędzałam bezsenne noce, rozmyślając o wszystkim, co się wydarzyło. Jak to możliwe, że miłość może tak łatwo się zepsuć? Jak to możliwe, że więzy krwi stają się ciężarem, gdy w grę wchodzą pieniądze? Odpowiedzi przychodziły w fragmentach bólu, lecz z czasem nauczyłam się zamieniać żal w cel.
Kilka miesięcy później skierowałam cały ten ból w coś, co miało sens. Za część pieniędzy, których moje córki tak bardzo pragnęły, założyłam w okolicach Krakowa schronisko dla starszych kobiet, takich jak ja, porzuconych przez własne rodziny. Nadałam mu nazwę Dom Nadziei. Dom Nadziei. Dziś dziesiątki kobiet odnajdują tam godność i ciepło, które im odebrano. Przychodzą z przygaszonymi oczami, niektóre z drżącymi dłońmi i sercem w ruinie, ale wszystkie z tym samym pragnieniem, by znów ktoś zobaczył w nich człowieka. A każdy uśmiech, który odradza się między tymi ścianami, przypomina mi, że prawdziwa miłość potrafi zakwitnąć nawet pośród zgliszcz.
Jeśli ktoś zapyta, czy wybaczyłam, odpowiem, że jeszcze nie. Ale nauczyłam się czegoś cennego. Prawdziwa miłość nie mierzy się więzami krwi, lecz czynami.
Chciwość próbowała odebrać mi życie, lecz w rzeczywistości oddała mi duszę. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się nią.
Bo czasami zło, które inni próbują nam wyrządzić, jest tym samym jadem, który ujawnia, kto naprawdę siedzi przy naszym stole. Podziel się nią, aby inni zrozumieli, że nie zawsze ci, którzy siedzą obok nas, życzą nam dobrze. Czasami wróg nosi uśmiech kogoś, kogo nazywamy rodziną, a miłość, którą przysięga, jest tylko maską interesu.
Ale prawda prędzej czy później zawsze znajduje swoją drogę. Bóg nigdy nie pozwala, by zło trwało zbyt długo. Bóg nigdy nie pozwala, by niegodziwość zwyciężyła. On zawsze ujawnia prawdę, nawet jeśli boli. I pamiętaj, miłości nie da się kupić ani odziedziczyć. Miłość udowadnia się czynami, wyborami i przede wszystkim szacunkiem wobec tych, którzy podali ci rękę, gdy nikt inny już nie wierzył.